Cześć! Witajcie na moim odcinku. Dzisiaj jest Q and A yy, z Fantomem.
I musimy się zwijać.
No właśnie.
No.
No to daj szybko, zaczynaj.
E, o co w tym polega, bo ja jeszcze o tym nie wiem.
Otwórz. No, zadajemy sobie nawzajem pytania i musimy to odpowiedzieć. Dobra, już.
A, są trzy podpowiedzi.
Dajesz. Tak, tylko ja zdejmę okulary, bo niewygodnie.
Spoko. Dobra, y, a więc... Y, pytanie, pytanie, pytanie.
Szybko! Masz w zeszycie.
Aha. E,
Szybko.
ile lat ma moja mama? Dziesięć?
Nie, nie możesz tego mówić.
Dwadzieścia?
trzydzieści dwa. Zgadłam?
Tak.
To dobrze. E, jakiego przedmiotu nie lubię najbardziej?
Historii.
Dobrze, podglądywałeś.
Nie, nie podglądywałem.
Dobrze, no daj szybko, bo nam czas leci.
E, dobra, dobra, dobra.
Nie patrz tam na komputer. No dajesz.
Pada muzyka, ale dobra. E,
Masz w zeszycie przecież.
aha. Ciągle o tym zapominam. Nie patrz.
Szybko, bo... No nie patrzę, nie bój się. Zobacz, jaki ładny zeszyt.
A się żałuję, że na to... Ja mam lepszy.
Mhm. No dajesz.
E,
W linie.
ile mam chwili Star i, i Confirm? Czy jakoś tak, nie pamiętam tytułu.
dwadzieścia cztery.
Ile zabić? Ja, ja sobie robię trzydzieści.
No prawie!
<laughs> Jeden, zero.
Dobra, jeden zero. jeden, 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 bo ja zgadłam. Yy, jaki przedmiot lubię najbardziej? To powinieneś wiedzieć.
Matematyka.
Pudło w łeb!
Co?
jeden jeden, haha.
Jak ja lubię najbardziej matematykę.
Ja nie lubię matmy aż tak bardzo. No teraz twoje pytanie. W zeszycie masz.
A lol. Bardzo ładny zeszyt.
Mój ładniejszy, no nie?
Co za kłamstwa!
Napiszcie w komentarzach, który ładniejszy. A to Amelki, F to Fantoma. No już.
Właściwie to nick mam na y, fa Maxter Games!
Dobra, wiedzą. Dobra, szybko, mamy dwie minuty.
O! A się posikam.
No to jeszcze mamy trzy pytania. No szybko.
Dajesz, dajesz, Maxter.
No.
Ile? Ile kili mam w Team Fortressie od szpiega?
Szybko. trzydzieści.
Osiem.
No to jest... Yy, nie zgadłam, jest jeden jeden. Jaki telefon chciałabym mieć? Szybko!
Ale z jakiej firmy tylko?
Samsung.
<laughs> Zabój, już wygadałaś.
Ale firma, czyli Samsung. No daj szybko.
Y, Sony X...
Samsung Galaxy S sześć, S pięć. Dobra, szybko, teraz ty. Wiktor, mamy minutę.
Jak nie zdążymy, to będzie część druga.
Rusz się, rusz się.
Eee, ile...
No Wiktor!
Ile dni przeżyłem w Seven Days Today?
Siedem. Dobra, teraz ja.
Trzy.
Jakiego koloru nie lubię? Szybko!
Zielonego.
Nie, bo brązowego. <laughs> No daj, szybko teraz ty mi.
Jaki kolor lubię najbardziej?
Czarny.
Zgadza.
Jaki kolor najbardziej lubię?
Niebieski.
Fioletowy.
Co?
Szybko, szybko, szybko.
E, jaki, jakiego koloru nienawidzę?
Czarnego. Nie, nie białego.
Nieprawda, bo zielonego.
Dobra, na dzisiaj kończymy odcinek. Poczekajcie chwilę.
Krótki odcinek.
Na dzisiaj już kończymy odcinek. Y, krótki bardzo, a więc pa.
Poczekajcie!
Pa już!
Subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej.
Pa. Lajkujcie i komentujcie, pa.